Druga połowa spotkania. Real Zigła 1-0 po bramce Petra Czoduriego, który tym razem zdobył swojego trzeciego gola przeciwko Realowi w tym sezonie. A w ogóle to gola numer 9 w tym sezonie. No i spójrzmy, to jest 38 metrów, a szykuje się do uderzenia. John Cook uderza, jeszcze piłka odbita od któregoś z zawodników, już nie wnikam kogo. Szansa obok bramki, uderza Cristiano Alberto. No właśnie to Cristiano Alberto został nastrzelony przez Johna Cooka. Ładnie uderzył Sawańczyk, lecz obok bramki. Moja prognoza na drugą połowę jest taka, że Real powinien się obudzić. Bardziej to jest moje takie kazanie, żeby Real wreszcie się obudził, ale no w sumie jest obudzony, ale mało strzałów na bramkę, zaledwie dwa tylko w pierwszej połowie, z czego tylko 5, w sumie to jest aż 5 Zigły. Na spalonym jest Cristiano Alberto. Po prostu Real daje zbyt łatwo w tym meczu Zigle dojść do piłki. Dejwu. Eleron nastrzelił Cristiano Ronaldo, jeszcze błąd tam Urbergera, pusta bramka! 1-1! Coś nieprawdopodobnego i dlaczego wyszedł z tej bramki David Urberger i uratowani tutaj królewscy na całym Santiago Bernabeu. Ależ błąd, niewyjaśnialny błąd wręcz. Nie można w żaden sposób usprawiedliwić wręcz Davida Urbergera. Takie doświadczenie, 36 lat. W żaden sposób nie można usprawiedliwić właśnie ów bramkarza Zigły. Ależ błąd, ależ zapowiada nam się mecz. 1-1, a Real może ruszyć do kolejnego ataku. Eleron. Eleron, tylko już niech nie wychodzi z bramki David Urberger w tej sytuacji, chociaż nawet nie musi martwić się o wykonanie tego rzutu rożnego przez Real, bo od razu rozpoczął już, musiał rozpocząć od bramki, a od razu łapie Korkmaz. To niepotrzebnie podanie Vari.
Teraz na lewej stronie Tremoulinas. Faulowany przez Kennego Jordana, który otrzyma zapewne żółty kartonik. Godzina gry za nami. Po 1 na Santiago Bernabeu, chociaż troszeczkę niezasłużenie dla, jeżeli chodzi o Real. Real jest w sumie lepszą drużyną, gorszą drużyną, przepraszam. Wajchelski uderza ponad bramką. Ale Zigła jest właśnie lepszą drużyną, a w tej drugiej połowie jakoś nie umie tego do końca upieczętować tą bramką. A Real może to wykorzystać. Że taktyka Zigły była taka, żeby tutaj z kontrataków się odgryzać. Pole karne obok bramki uderza Ernesto. Ależ kolejna bardzo dobra sytuacja Realu. Jeszcze chyba tam po głowie Kennego Jordana, który z nim skakał, ale nie ma rzutu rożnego. To już widzieliśmy na tej powtórce, czy powinien być rzut rożny. Czyli Chaduri, Chaduri, aj tak! Aj, aj, dlaczego tam nie biegł akurat? Myśli sobie teraz Pet Chaduri. Out dla Realu, co ciekawe. Aż wybijał Wajchelski. Teraz szansa, oj, oj, oj. Chyba zbyt późno właśnie poszedł do tej piłki Varia, a raczej do Elerona dobiegł Konwaliczyk, no i mamy żółtą kartkę. Ja myślałem, że już czerwoną. No i spójrzmy, co zrobi Hamilton. Uderza słupek i bramka! 2-1! Urpidegu! Po raz drugi w tym meczu okazuje się, że to Real zasłużył na tą bramkę. Tak karma powiedziała, tak kazała jak podświadomości, sile jakiejś, żeby ta bramka padła. No i szczęście sprzyjało Realowi w tej sytuacji, widzieliśmy. I teraz no wielki pech Zigły.
A teraz właśnie Cristiano Alberto, od razu uzyskanie piłki przez Real. Chcą upieczętować to kolejną bramką. Pamiętamy, kto wtedy w tym pierwszym meczu na stadionie w poprzednim sezonie strzelił bramkę. Karim Benzema dwie bramki strzelił. Owszem, pamiętam to spotkanie, nawet komentowałem go. I akurat Eleron też wtedy bramki strzelił, a dzisiaj również. Też bramki jest strzelił, chociaż zaraz zobaczmy. Chaduri! Chaduri! Broni przepraszam, Korkmaz, chciałem powiedzieć Casillas. Bo zbyt dużo oglądam meczów Realu, ale naprawdę fenomenalnie teraz to zrobił Unit Korkmaz. Ernesto, Real swoje. Wreszcie poczuł chyba ten rytm meczu. A teraz nie ma spalonego. Dejwu, jedzie Real z kolejną bramką! 3-1. Edmund Eleron przełamał to swoją złą pasę z Zigłą Saint-Germain. Właśnie nie zdążyłem powiedzieć, że w ostatnich 10 meczach, a w sumie w tych 10 meczach u siebie Edmund Eleron nie umie strzelić gola. Zigle oczywiście. Fenomenalne dośrodkowanie no, gracza chyba dzisiejszego meczu. A przynajmniej drugiej połowy. Urbiego Deju. Co robi Zigła? Nie wiadomo. Cook. Cook. Schodzi do środka Cook. Wissergen był faulowany. Co ciekawe. Cook uderza! Cook broni Korkmaz po raz kolejny. Pirlo nie przejął piłki i kolejna kontra Realu, chociaż to mi się wydało, że przez cały mecz powiem, tutaj Zigła kontratakować, a tu nagle Real kontratakuje. Chociaż wydaje mi się, że tym punktem łamiącym kompletnie Zigłę była ta bramka na 1-1 i ten błąd Davida Urbergera. Będzie szansa na 4-1 i będzie chyba... Nie, nie będzie jednak żółtej kartki dla Szabiasa, który od razu podszedł do kolegi, do Elerona. I gra fair play się odezwała. A mamy tutaj Hamiltona, który będzie zapewne uderzał z rzutu wolnego i nie było tym razem słupka, tylko rykoszet.
Ernesto w pole karne. Cristiano Alberto. Może jeszcze jedna szansa Zigły, żeby tu zdobyć bramkę kontaktową, a jednak nie. Zamotał się zbyt Cristiano Alberto, chociaż od razu odzyskał piłkę. I już 87. minuta jest w polu karnym. Znowu się zbyt mocno zamotał Cristiano Alberto w tą akcję. Chaduri z daleka. Bardzo blisko, bardzo blisko efektu jojo dla Realu. Pechadori. I wydaje, no to już jest pewne, że Real tutaj wygra. Poprzez naprawdę bardzo dobrą grę w drugiej połowie. Wistergen. Zbyt długo, zbyt bez pomysłu po prostu w tej drugiej połowie Zigwa po prostu zagrała. I Real zasłużenie w ogóle wygrał ten cały mecz. I przez to Real wygrywa 3-1 u siebie z Zigłą Saint-Germain, która wydaje mi się już pożegnała swoje szanse z pucharami, z przynajmniej eliminacjami play-off do Ligi Mistrzów. Może być może powalczy o te piąte miejsce, które daje w przypadku małej ilości różnicy punktów. Oto najlepsza sytuacja z tego spotkania. A Real się zbliża do Juventusu, chociaż nie ma za bardzo, chyba mi się wydaje, nawet nie ma za bardzo co zbliżać. A to jest ten właśnie fatalny błąd Davida Ulbergera. A tutaj bramka na 2-1. Naprawdę Real grał dobrze i to po prostu ta karma, o której mówiłem, po prostu dała im to zwycięstwo. Tak mi się wydaje. A tu naprawdę fenomenalna obrona Korkmaza. Z linii wręcz wybronił to Korkmaz, jeden z chyba największych bohaterów tego spotkania. Ale się cieszą naprawdę kibice Realu. Posłuchajmy przez chwilę.
Dobra, dość tego słuchania. No w sumie Real na swoim stadionie po raz kolejny nie przegrał. Na swoim stadionie po prostu pewnie idzie. Mnie się wydaje, że już po wicemistrzostwo. Trzecia minuta Chadori, 54 Deju, 69 Deju i 79 Elero. Kartki zdobywali, przepraszam, tylko gracze Zigły Saint-Germain, Szabias, Jordan, Varia. Zawodnikiem meczu został Deju. Dwie bramki, asysta, zasłużona gwiazdka nad głową Urbiego Deju. Co ciekawe, więcej strzałów miała Zigła, 11, ale mała to jest w ogóle przewaga, bo w sumie te strzały to tylko 4 strzały, co ciekawe, w drugiej połowie, z czego 8 aż Realu, więc w drugiej połowie na pewno Real zasłużył na to i widzimy tutaj 3-0 w drugiej połowie Real wygrał z Zigłą, więc to naprawdę wielki szacuneczek dla królewskich i Zigła, mi się wydaje, właściwie już pożegnała się z pucharami, z Ligą Mistrzów. 55% posiadania piłki, 40 na 45 Zigły w drugiej połowie. Dobrze, ja dziękuję za kolejkę numer 18. Przerwa. W sumie jeszcze nie skończyliśmy jeszcze kolejki numer 18, bo zwieńczymy ten koniec KPL Raport, ale dobra. Ja dziękuję, Krystian Mekka i powiem dalej KPL Raport.